Cześć wam wszystkim bardzo serdecznie. No i odcinek oczywiście zaczniemy od tego, że pokażę wam tą notatkę, no, którą powiedzmy, że zdobyłem na końcu poprzedniego odcinka. Tak więc tradycyjnie znikam i miłej lektury. Ok. No i co? No i teraz mogę iść albo tam, w ogóle tam widziałem jakieś latarki, albo tutaj. Najpierw sobie zobaczę tam, co tam, co tu znajdę. Czekajcie, sobie coś przestawię tylko trochę. Oki. O, to lubię. Bateria. Jeszcze przydałoby się, żeby ta była pełna. Dobra, zamknę drzwi z sobą. Zapiszę. O nie, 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 nie to, nie to, nie to, nie to. O, to. Zapisz. Ok, zapisuję. Co my tu mamy? Zejście w dół. Dobra, tak więc schodzimy w dół. Po drabinie. O. I mamy zapisywanie. I kanał wypełniony czerwoną cieczą. Aha, dobra. A ja mam znaleźć wyjście. Skąd ja mam wiedzieć, czy w lewo, czy w prawo będzie wyjście? Dobra, na szczęście drzwi zamknięte. Więc pozostaje tylko w lewo droga. O kurwa. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Czy mi się wydaje, czy to jest... Czy tam niebo widać i to już jest, że tak powiem... Nie, no to w sumie jakby się... Może nie wyspindrałby się tutaj gościu. Nie wyspindrałby się. O, może się umyję. Umyję się trochę. Tak jest, jeszcze plecy. Jeszcze głowę. O tak, głowę. I jeszcze plecy. No, teraz lepiej.
Teraz znacznie lepiej. Co to jest? Jakiś kawałek jelita chyba. Zresztą wszędzie to są kawałki jelit. Nawet tutaj, o. Smaczyste. Ble. Nie, żartuję. Nie smaczyste. Chociaż co kto lubi. Czyżby znowu o nie. Czyżby znowu prosiaczek? Pewnie trzeba iść tędy, ale ja sobie jeszcze ten pokój sprawdzę. No, zamknięte. No, czyli trzeba iść już na pewno tędy. Ciemno jak w dupie. Ja nie chcę baterii za bardzo marnować, bo już mi się kończy. No i bo, no nie. W lewo czy w prawo? A pójdę w prawo. Okej. Idąc w prawo gdzieś się dojdzie. A idąc w lewo... A, kratka jest po prostu. Okej. Czyli doszedłem tutaj. O, i co ja tu mam? Zapisywanie. Zapisywanie mam. To? Tylko nie mówcie, że znowu jakiś prosiaczek tutaj będzie, bo się wkurzę, no już. Co za dużo to niezdrowo. O nie, ja nie chciałem kamery. Znaczy... A, dobra, nieważne. <laughs> Okej, te drzwi się chyba da otworzyć, bo się pojawia napis. No i te niestety też się da otworzyć. Najpierw tak tylko zobaczę, co jest za jednymi, a co za drugimi. O kurde. Siema. Elo, elo. Co tam słychać? Dobra, to na razie, cześć. Trzymaj się. <laughs> No i teraz tylko jeszcze tutaj.
No dobra, wymienię baterię. Nie będę skąpy. No i cóż, albo można iść tutaj, ale też zauważyłem, że można iść tutaj. Najpierw sobie pójdę tędy. Może jakaś bateria? Poproszę o baterię. O! Mówisz, masz. Szukajcie, a znajdziecie. To teraz mam prawie 5 na 5 i to co ja mam jest prawie full. Prawie. No ale nie jest źle. To chyba sobie zapiszę tutaj. Aż. Czekajcie. Dam sobie zapisz. Zapisz. No i zapisywanie. Ok, zapisało mi się. Przynajmniej tak mi się wydaje. No. No, wskakuj, że na to, debilu. No, nie ociągaj się. Wiem, że tutaj są schody, ale zobaczę, czy coś może w wodzie ciekawego jest. Chyba nic nie ma. Dobra, czyli trzeba iść w tamtą stronę. Wiem, że tak fleszuję tą kamerą, ale baterię chcę oszczędzać. Może tutaj? Nie, tutaj nie. Coś spadło z sufitu. O! Można się wspiąć. Ale tam też można iść. No i gdzie by tu pójść? No tu się wydaje jakby tu była jakaś taka bardziej główna droga. Więc najpierw zobaczymy, co twórcy nam tutaj przygotowali. W tym kanale. Aha, w tym kanale twórcy przygotowali nam zapisywanie. <laughs> Tak więc chyba jednak tam, o ile jest jakaś ukryta lokacja, to chyba właśnie tutaj. Hyc, hops. Zobaczymy. No i mamy ukrytą lokację, tak jak mówiłem. Dokumenty, które właśnie dam wam do poczytania. Miłej lekturki.
Dobra, widzimy, że niezła patologia się w tym ośrodku, czy jak to nazwać, działa. Jakieś czyste szaleństwo. Dobra. Teraz, żeby wyjść, trzeba iść tutaj. Zobaczę sobie schodami. Czy coś ciekawego tu jest. Może jakaś jeszcze jedna bateria. Okej, żadnej baterii. Jak na razie. O! Bateria. A, nie mogę mieć więcej baterii. No to cóż, muszę wymienić. No i teraz mogę mieć więcej baterii. Dobra. Gdzieś tu się szło. Tu jest ta dziura. I teraz idziemy tam, gdzie było zapisywanie. Jeszcze sobie zobaczymy tutaj. Wiem, że tutaj... A, złamany mostek, ok. Dziurawy. No i teraz trzeba iść tutaj. I tu było zapisywanie przez twórców. Tak więc ja sobie tutaj też zapiszę. Zapisz. Ok, zapisywanie. I jako że odcinek no już ma ponad 11 minut, to skorzystam z tego, żeby się tutaj z wami pożegnać. I tradycyjnie zapraszam was do następnych odcinków. Oceniajcie pozytywnie, oczywiście komentujcie, subskrybujcie i czekajcie na nowe odcinki. Na razie, cześć wam wszystkim, trzymajcie się.